System utrzymywania pasa ruchu wykorzystuje dane z kamery umieszczonej na przedniej szybie w celu korekty toru jazdy w przypadku nieumyślnego przekroczenia linii ciągłej lub przerywanej. Gdy system utrzymywania pasa ruchu jest włączony, lewe i prawe linie są wyświetlone na tablicy wskaźników w kolorze szarym oraz świeci się lampka kontrolna. Jeżeli kamera nie wykryje linii ciągłej ani przerywanej, lampka kontrolna i linie na tablicy wskaźników są wyszarzone. Po wykryciu linii lampka kontrolna i linie mają kolor biały. Jeżeli kamera wykryje tylko jedną linię, zostaje ona wyświetlona na biało na tablicy wskaźników. Wykrywanie działa podczas jazdy z prędkościami od sześćdziesięciu pięciu do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Jeżeli pojazd jest bliski niezamierzonego przekroczenia linii lub znajdzie się blisko pobocza bez żadnych wskazań, kamera wykrywa zagrożenie i włącza system, który skręca kierownicę i koryguje tor jazdy. Lampka kontrolna na tablicy wskaźników i linia zmieniają kolor na żółty w celu ostrzeżenia. Jeżeli mimo skorygowania toru jazdy system utrzymywania pasa ruchu nie może uniknąć zagrożenia, lampka kontrolna i przekroczona linia wyświetlane na tablicy wskaźników zmienią kolor na czerwony. System powoduje również wibrowanie kierownicy, sugerując w ten sposób, że kierowca powinien z powrotem przejąć kontrolę nad pojazdem. Jeżeli system utrzymywania pasa ruchu jest włączony i wykryje, że dłonie kierowcy nie spoczywają na kierownicy lub kierownica nie została poruszona, lampka kontrolna na tablicy wskaźników i wyświetli się komunikat „Utrzymuj kontrolę” z towarzyszącą temu aktywacją sygnału dźwiękowego. Proszę zauważyć, że jeśli opcja interwencja w przypadku przerwania linii nie jest wybrana, funkcja nie interweniuje w układzie kierowniczym w przypadku przekroczenia przerwanej linii. Ostrzega ona jedynie za pomocą wibracji kierownicy i czerwonego wyświetlacza tego wskaźnika i danej linii. Te ustawienia, a także aktywacja i dezaktywacja ostrzeżenia o zjechaniu z pasa ruchu są dokonywane za pośrednictwem funkcji My Safety. Aby uzyskać dostęp do tej funkcji, na ekranie multimedialnym proszę przejść do opcji Vehicle World, a następnie wspomagania jazdy. W trybie All On ten alert i wszystkie alerty bezpieczeństwa są domyślnie aktywowane. Aby uzyskać więcej możliwości personalizacji, proszę nacisnąć Skonfigurować My Safety Perso. Następnie można utworzyć swoją listę pomocy w prowadzeniu pojazdu. Aby dezaktywować system utrzymywania pasa ruchu, proszę kliknąć tutaj. Jeśli dezaktywują Państwo funkcję interwencja na przerwanych liniach, funkcja będzie emitować ostrzeżenie tylko wtedy, gdy pojazd przekroczy przerwaną linię. Na koniec można ustawić stopień wyprzedzenia ostrzeżenia i intensywność wibracji kierownicy.
Przy ustawieniu wcześnie zostaną Państwo ostrzeżeni, gdy tylko linia będzie blisko. W przypadku standardowego poziomu wykrywania ostrzeżenie zostanie wysłane, gdy linia będzie się zbliżać. Przy ustawieniu późno linia zostanie wykryta dopiero po jej przekroczeniu. Aby aktywować tryb My Safety Perso, proszę nacisnąć ten przycisk dwa razy z rzędu. Lampka kontrolna zgaśnie, a na tablicy wskaźników pojawi się komunikat My Safety Perso wybrany. Wszystkie alerty ustawione na Off w My Safety Perso zostaną wyłączone. Aby je ponownie aktywować, proszę nacisnąć ten przycisk jeden raz. Lampka kontrolna na styczniku zaświeci się i nastąpi powrót do trybu My Safety All On. Proszę zauważyć, że tryb All On jest aktywowany automatycznie przy każdym uruchomieniu pojazdu. W celu zapewnienia właściwego działania system utrzymywania pasa ruchu należy utrzymywać kamerę oraz przednią szybę w czystości i w dobrym stanie. Funkcja może być czasowo niedostępna w niektórych przypadkach, takich jak słaba widoczność lub występowanie ostrych zakrętów. W takim przypadku linie i kontrolka są szare. Gdy aktywny asystent kierowcy jest włączony, funkcja centrowania pasa ruchu może wpływać na układ kierowniczy pojazdu. W takim przypadku wskaźnik ten zastępuje wskaźnik zapobiegania opuszczeniu pasa ruchu na tablicy rozdzielczej. System utrzymywania pasa ruchu nie działa na biegu wstecznym. Jeśli ta lampka ostrzegawcza i komunikat przednia kamera do sprawdzenia lub wspomaganie jazdy niedostępne pojawią się na desce rozdzielczej, oznacza to, że funkcja zapobiegania niekontrolowanej zmianie pasa ruchu wykryła błąd. W celu rozwiązania problemu skontaktuj się z przedstawicielem Renault. System utrzymywania pasa ruchu w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Zawsze zwracaj uwagę na warunki drogowe i otoczenie pojazdu.